Chwała Bogu.
Chwała Bogu.
Ludzie na tej ziemi patrzą z niska. Patrzą na to, co jest widoczne, to, co jest w zasięgu ręki. Jezus Chrystus, kiedy przyszedł na tą ziemię, pokazał to, co jest na niebie. Otworzył i w tych wersetach pokazuje, na ile to pięknie wygląda ta miłość, taka inna, nie taka jak na tej ziemi. Całkiem inna. Ta miłość Ojca, która przebywała w Synu, Syn całkowicie tej miłości pokazał. I pokazał ten przykład, że tak samo dokładnie mamy te przykazania wykonywać, jak On wykonał. My idziemy sobie, patrzymy na coś i widzimy to, co jest najniżej. To, co jest blisko. I czasami możemy nie zauważyć to, co jest ważniejsze. To, co jest wyżej. Tak było niedawno na budowę wszedłem i brat pyta się, a zauważyłeś, że tam to zrobione? No nie, zauważyłem to, co jest niżej, a tego nie zauważyłem, to, co wyżej. I tak jest, że oczy te patrzą inaczej. A Jezus Chrystus chce, żebyśmy patrzyli tak, jak patrzy Ojciec, tak, jak patrzy Syn. I w tym, żeby połączyli się, żeby ta jedność była. Ta miłość inna. Ten cały świat miłuje wtedy, kiedy Jego miłują. Kiedy z Nim przyjemnie, wtedy i świat z Tobą przyjemny jest. A Jezus Chrystus chce, żebyśmy miłowali tak, jak On umiłował. Kiedy nieprzyjemnie, kiedy boli, bardzo mocno boli. Umiłował z całego serca. Całe swoje życie oddał, ofiarował. Ta miłość pokazała się w pełni, taka jak jest w Ojcu. Jezus Chrystus pokazał tej miłości całkowitej.
19 werset. Gdybyście byli ze świata, świat miłowałby to, co jest jego. Że jednak ze świata nie jesteście, ale ja was wybrałem ze świata, dlatego was świat nienawidzi. Takie proste. To, co jego, to miłuje. To, co nie jego, nienawidzi. Chociaż Pan umiłował nas, kiedy byliśmy po stronie nienawidzących. Byliśmy w świecie, całkowicie, po stronie wrożej dla Boga. Byliśmy wrogami Stwórcy. I Jezus Chrystus, nasz Pan, dał nam tej możliwości. Dał nam te prawo zrodzić się na nowo. Teraz mamy tej możliwości żyć nowym życiem, chwalić Boga, miłować po nowemu. Nie tak jak stary człowiek miłował, że jak tylko przyjemnie, to tylko wtedy miłuje. Często można zobaczyć takich wierzących, którzy starają się w tym świecie, żeby być przyjemnym dla tego świata, dla tych ludzi, którzy w pracy. Nazywa się wierzącym, ale robi te same czyny, co robi ten świat. Wszystko to samo. Żeby być przyjemnym. Żarty, rozmowy, myśli. Powołał nas Bóg do coś innego, do górnego, do nowego życia. Oczyszczajmy się. Kiedy będziemy wykonywać te przykazania, takie proste przykazania, wzajemnie miłować, wzajemnie, w czystej miłości, w świętej miłości.
Wtedy będziemy przyjacielami Boga. Nie tymi, co już sługi, bo sługa nie wie, co robi jego Pan, a już jako przyjaciele, bo Jezus Chrystus wszystko wykonał. Wszystko i pokazał nam przykład doskonałej. Potrzebujemy Jezusa Chrystusa. Bez Niego nie damy rady. Nie możemy, nie umiemy. Ale kiedy mamy nauczyciela przed sobą i patrzymy na Niego w górę, to wtedy mamy i siły, i moc, i Ducha Świętego, jakiego nam dał. Trwajmy tylko w tym zawsze. Jak tu Jezus Chrystus powiedział, jak będziecie trwali. Nie tak tylko od czasu do czasu trochę pomiłować, ale jak coś ktoś nie tak powiedział, to już, no dobra, to tak trochę chociaż muszę minę zmienić na twarzy, chociażby to. Nie. Miłować całkowicie, zawsze i trwać w tej miłości. Niech Pan Bóg nas prowadzi w tym, żeby trwać. Amen.
Amen.